Ja w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jaki według mnie jest najlepszy oraz najgorszy skin do każdej postaci. Zaczynamy od Lou i najgorszym według mnie jest Elegant Lou. Ciężki wybór, ale jednak według mnie on jest najsłabszy, chociaż ma bardzo fajne skiny. Jeśli chodzi o Shelly, no to rozbójniczka Shelly. Zdecydowanie. Do Colta zdecydowanie myślę, że to jest ten Colt. Do Bulla futbolista taki czerwony. Do Brocka najgorszy według mnie jest ten, ponieważ nie pasują mu kompletnie kolorki. <clears throat> Przechodzimy do Rico, gdzie według mnie najgorszy jest przeładowany Ricochet. Spike według mnie zamaskowany jest najgorszy, bo tylko maska ma fajnie, tylko że ona się zmienia co jakiś czas. Taki pozytyw tego skina. Przechodzimy do Barleya, gdzie według mnie najsłabszym jest ten czerwony czarodziej. Jeśli chodzi o Jessie, to to jest ta laleczka, brzydka strasznie jest. Nita, według mnie koala, bo nie ma żadnych animacji. Do Dynamike'a ten Flamengo, wygląda jak Paulo Sousa, dziad, chociaż Dynamike'a uwielbiam, to wygląda jak dziad Sousa, bo nie wiem, czy wiecie, Sousa był trenerem Polski i dostał ofertę właśnie z Flamengo. Do El Primo, no to chyba ten El Atomico jest najgorszy. Jeśli chodzi o El Primo. Jeśli chodzi o Mortisa, no to tutaj najgorszym jest galowy, a reszta jest naprawdę fajny, a reszta to jest top. Do Kruka najgorszy jest buntownik. Jeśli chodzi o Poco, no to tutaj demonizowany Poco jest według mnie najbrzydszy, chociaż wiele ludzi go lubi, nie wiem, co jest z nim takiego. Jeśli chodzi o bot, tutaj wojowniczy Piper, no to ta różowa. Jeśli chodzi o Pam, no to ta wakacyjna. Tara, no to ta Tara uliczna ninja. Jeśli chodzi o Tara, to jest zaskakujący skin. Chociaż naprawdę jako skin za 29 gemów jest spoko. Jeśli chodzi o Penny, to według mnie najgorsza jest ta. A, jeszcze zapomniałem spojrzeć, wspomnieć, że nie bierzemy pod względem srebrnej i złotej skiny. Jeśli chodzi o Franka, no to ten parasolowy, chociaż fajny jest to skin. Do Gina dżunglowy, do Tika krab królewski Tik. Jeśli chodzi do Leona, to Rekin. Przechodzimy do Rosy, gdzie chyba ta modliszka Rosa jest. Rosa generalnie nie licząc tego skina, to wszystkie skiny za 139 gemów. Jeśli chodzi o Karla, najgorszym jest ten Goblin Karl. Do Bibi najgorsza jest według mnie nie nikczemna, tylko właśnie o Bibi Dante. Kompletnie nie podoba mi się ten skin. Jeśli chodzi o ośmiobita, no to ten klasyczny. Jeśli chodzi o Sandy, no to najgorsza jest, przepraszam, Sandy. Jeśli chodzi o Pi, no to Cytronka, Emz, Twardzielka. Jeśli chodzi o pana P, to ten agent. Do Max najgorsza jest GT. Jeśli chodzi o Jackie, to budowlaniec. Gale, no to właśnie nie wiem, czy ten skin, kurde, nie jest lepszy niż ten, ten i ten. A najmniej mi się chyba ten podoba. Do Nani no najgorsza jest ta retro Nani. Kiełek, no Kiełek ma fajny skin, no ale jednak trzeba wybrać czarnego. Surge to chyba ten. Jeśli chodzi o psychopatkę Colette, no to ta Colette bez klapki. Przechodzimy do Amberki, gdzie najgorszym skinem, ta jeszcze nie wyszła, więc nie bierzemy jej pod uwagę, ale najgorsza jest aktualnie ta. Jeśli chodzi o Byrona, no to ten plażowy Byron. Jest jakie on ma w ogóle ogolone nogi, Boże Święty. I on ma gołe stopy. Czy on ma, nie, on klapki ma, dobra, nieważne. Edgar Śmieć, no to najgorszy jest ten skin. Ruffs, najgorszym skinem jest ten. Jeśli chodzi o Stewarta, no to ten cały super gwiazda. Jeśli chodzi o Belle, ta jeszcze nie wyszła, ale najsłabsza jest ta. Akurat ją mam. Squeakek, no to ten żółty. Do Groma potężny obrońca, który jeszcze nie wyszedł, ale on jest najlepszy. A najgorszy jest właśnie chyba, no nie wiem, ciężko powiedzieć, bo ma mega fajne skiny, ale bym miał wybierać, no to ten jednak dlatego jest najsłabszy. Jeśli chodzi o Baza, no to ten, gdzie on jest, ten Kaiju. Griff, Te właśnie wszystkie skiny są fajne, no jak mam wybrać, no to ten rekordowy. Co ciekawe, też wczoraj, albo dzisiaj rano, albo wczoraj wieczorem wbiłem Griffa na 1000 pucharów. Jeśli chodzi o Asha, no to najgorszym jest, myślę, że Krampus. Chociaż też jest właśnie Ash ma fajne skiny. Domek najgorsza jest ta żuk. Do Loli ta lożniczka, czy tam stewardessa. Do Fanga, czy tam do Kieła najgorszy chyba jest ta oś... Nie, nie, nie. Właśnie ten albo ten. Ale chyba ten jest gorszy. Do Ewy ten to jest najgorszy chyba skin w grze. Boże święty, co to jest, ale aktualnie chyba mi się ten najmniej, albo nie, chyba ten najmniej podoba. Do Janetki, no najgorsza jest ta grawitacyjna. Do Byni jednorożec. Do Otis ten rdzawy. Jeśli chodzi o samym właśnie Jacksona, ale on jest też mega fajny. Do Gusa ten harcerz, Buster, najgorszy jest ten z piłą łańcuchową. Jeśli chodzi o Chestera, no to ten ciemny, Gray, no to uciekinier, Menda, ta MC, do Otiego, ta polujący, Willow, no to oczywiście, że ta Axel, do Maisie, te, gdzie ona jest, technologiczka, do Hanka, to Hank Rekin, do Corneliusza, no to wiadomo, że trujący, do Douga, no to ten smoczy, do Pearl Vintage, do Chucka Piekielny, do Charlie, no ten niesamowity, <clears throat> do Miko Bagietkowy, do Kita westernowy, do Larry'ego. Właśnie ci są fajni i chyba najmniej mi się podobają ci. Właśnie. Jeśli chodzi o melodię, no to oczywiście, że Steve Melody jest najgorsza tutaj. Angelo L. Mroczny Rozerwany, chociaż jest też jeden z lepszych skinów za 29 tutaj Truskawka Lili, Mroczny Pan Berry. No tutaj do Clancy'ego nie ma wyboru.
Do Moe, no to też to nie ma wyboru, ale wiadomo, że serowa jest gorsza. Do Kenjiego no to ten owocowy, to też nie ma wyboru. Tuta pechowa, która mi się kompletnie nie podoba. Mipul, no to ta kula. Do Oliego ten G. No i Lumi nie ma wyboru. I tak wygląda ten nowy skin, w sensie ten skin. No i ten, dobra. No to podzielcie się opinią w komentarzu, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.